Kiedy opowiadam o planowaniu, regularnie spotykam się z pewnym oporem. Dla części osób planowanie nie ma w ogóle żadnego sensu, no bo przecież nawet jeśli jesteś bardzo trafny w przewidywaniu przyszłości, to prędzej czy później i tak popełnisz jakieś błędy, nie przewidzisz wszystkiego idealnie. Gdybyś był w stanie faktycznie tak dobrze planować, no to dawno byś zbił fortunę na giełdzie, czy w inny sposób dorobił się niezwykłego majątku, a nie bawiłbyś się w planowanie co, jak za rok, za dwa, za pięć lat. Oczywiście jest w tym dużo racji. Faktem jest, że nie zawsze będziesz w stanie wszystko przewidzieć. Faktem jest, że twoje plany będą wymagały poprawy, korekty, zmiany. Faktem jest, że będą błędne, że sytuacja się zmieni, czegoś nie przewidziałeś, dostaniesz nowe informacje, okaże się, że wystartowałeś w ogóle z błędnych założeń i jest inaczej niż ci się wydaje. Ale to nie jest tak naprawdę problem, bo kiedy masz już plan, dużo łatwiej go zmienić, niż kiedy po prostu skaczesz z miejsca na miejsce, może gdzieś dotrzeć. Co więcej, kiedy masz plan, dodatkową zaletą jest to, że patrzysz długoterminowo. Kiedy masz już ten plan, kiedy masz pewną perspektywę na przyszłość, dużo łatwiej jest ci wyjść na dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat do przodu i zobaczyć, co tam może być w przyszłości, co tam jeszcze się może pojawić, jakie są alternatywy, jakie są dodatkowe opcje. Jest to dużo skuteczniejsze i dużo lepsze rozwiązanie, niż gdybyś wychodził z założenia, że dobra, nie mam żadnego planu, no żyjmy jakoś. Więcej, kiedy masz plan, to wszystkie twoje działania, jeśli ten plan jest zupełnie długoterminowy, to wszystkie twoje działania są ujęte w takim długoterminowym myśleniu. Wszystkie twoje działania są postrzegane nie jako coś, co jest tylko i wyłącznie tu i teraz, ale coś, co się pojawia przez długi, długi, długi czas. Coś, co działa przez bardzo długi czas. W związku z czym, jeśli robisz coś, to patrzysz nie tylko na konsekwencje tej rzeczy tu i teraz, ale też za kilka, kilkanaście lat. I nagle się okazuje, że coś, co jest super teraz, długoterminowo by cię pogrzebało. I odwrotnie, coś, co teraz się wydaje tragedią, i potem patrzysz długoterminowo, ej, tak naprawdę to wcale nie jest aż takie złe, bo daje mi to, to, to i to. Fakt, że teraz jest gorzej, ale jeśli teraz przetrwam, to będę miał dzięki temu takie i takie efekty. W związku z czym planowanie pozwala ci myśleć w większej perspektywie, pozwala ci dostrzegać większe zróżnicowanie, a, większą systemowość całego układu. I pozwala ci mm, łatwiej opierać się chwilowym pokusom i podejmować długoterminowo lepsze decyzje, co da ci dużo lepsze efekty. I oczywiście raz na jakiś czas będziesz się musiał zatrzymać, zweryfikować, ok, mam taki plan, są takie nowe dane, złączmy to, stwórzmy coś nowego. Ale takie zatrzymanie się nie jest czymś złym i pozwala ci mimo wszystko lepiej osiągać pewne rzeczy, lepiej realizować pewne rzeczy niż alternatywa. Więc warto to zrobić, warto z tego skorzystać, warto planować regularnie, da ci to dużo lepszy efekt.